Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj szybki przepis na kruche ciasto z truskawkami. Niesamowicie smaczne. Do przygotowania tego pysznego ciasta potrzebne będą truskawki, jajka, masło, mąka, proszek do pieczenia, cukier puder, budyń waniliowy, mąka ziemniaczana, cukier, esencja waniliowa i sól. Na początek oddzielamy żółtka od białek i przygotowujemy ciasto kruche. Do misy przesiewamy dwie i pół szklanki mąki. Wsypujemy półtorej łyżeczki proszku do pieczenia. Dodajemy pół szklanki cukru pudru i suche składniki mieszamy. Następnie dodajemy dwieście gramów masła pokrojonego w kostkę, wlewamy cztery żółtka, łyżeczkę esencji waniliowej i wsypujemy szczyptę soli. Ciasto rozdrabniamy ręcznie lub za pomocą miksera. Wszystkie składniki dokładnie rozdrabniamy, aż będą miały konsystencję jednolitej kruszonki. Kruszonka powinna być plastyczna. Na dno tortownicy wykładamy mniej więcej dwie trzecie lub trzy czwarte kruszonki, w zależności od tego, ile kruszonki ma być na wierzchu ciasta. Kruszonkę równomiernie rozkładamy po dnie formy i ciasto lekko dociskamy, tak aby wylepić nim formę. Następnie ciasto należy podpiec w piekarniku. Podpiekamy w temperaturze sto siedemdziesiąt pięć stopni przez około dwanaście do piętnastu minut. W tym czasie można przygotować truskawki. Podpieczone ciasto wyjmujemy z piekarnika. Następnie do misy wlewamy cztery białka z dużych jajek. Jeśli jajka są mniejsze, to z pięciu jajek. Wsypujemy szczyptę soli i białka ubijamy na sztywno.
Następnie do ubitych już białek stopniowo wsypujemy trzy czwarte szklanki cukru. I razem z cukrem miksujemy jeszcze przez około sześć siedem minut, do momentu aż piana stanie się gęsta i lśniąca. Na koniec do ubitej bezy wsypujemy jeden budyń waniliowy i warto go trochę wymieszać z pianą, aby nie pyliło. Jeszcze chwilę całość miksujemy, ale już tylko do połączenia składników. Piana powinna być bardzo gęsta. I można już składać ciasto. Umyte i dobrze osuszone truskawki posypujemy dwiema łyżkami mąki ziemniaczanej. Większe truskawki należy podzielić na dwie lub trzy części. I truskawki dokładnie mieszamy z mąką. Tak przygotowane owoce kładziemy na podpieczone ciasto. Rozkładamy równomiernie. Następnie na owoce wykładamy ubite białka. Pierwszą warstwę bezy lekko przyciskamy, tak aby trafiła również między truskawki. I ubite białka dokładnie rozprowadzamy po całej powierzchni. Na koniec wierzch ciasta równomiernie posypujemy pozostałą kruszonką. Ciasto wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu pięciu stopni, a pod koniec pieczenia można nieco zmniejszyć temperaturę do stu siedemdziesięciu stopni. Pieczemy około pięćdziesiąt minut, grzanie góra-dół, druga półka od dołu. Jeśli pod koniec pieczenia ciasto się zbyt szybko zarumieni z góry, należy wówczas wyłączyć grzanie górne.
Ciasto kroimy po całkowitym wystudzeniu. Polecam. Ciasto jest niesamowicie smaczne i bardzo szybkie w przygotowaniu. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i życzę smacznego.